Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam was, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Moi drodzy, dzisiaj wam opowiem o takim zjawisku, które sobie tak roboczo nazwałem kolejowym kryzysem i dokładnie wam opowiem, na czym to polega. Moi drodzy, od pewnego czasu dochodziły do mnie takie myśli, że w zasadzie troszeczkę za dużo tej kolei jest jednak w moim życiu, że gdzieś tam na Discordzie większość osób to są osoby gdzieś tam związane z tematyką kolejową, a niektórzy wręcz to są pracownicy kolei. Dodatkowo gdzieś tam to poczucie, że te jednak zagadnienia kolejowe są na moim kanale lepiej oglądane niż na przykład chociażby Call of Duty i tak dalej. To wszystko jakoś tak i to wszystko gdzieś tam w mojej głowie powodowało takie poczucie, że troszeczkę jednak tego jest za dużo, że potrzebuję sobie zrobić od tego przerwę. <clears throat> Dlatego też nie było live'ów. Na początku wakacji był live tylko z Euro Trucka, potem live'ów w ogóle nie było, bo odeszło mi natchnienie, ale do tych live'ów zamierzam wrócić, także oczekujcie. I to nie jest jakby ten kolejowy kryzys nie wynika dlatego, że ja coś mam do tych ludzi. Brońcie Panie Boże, ale mówię, po prostu jakoś miałem takie wrażenie, że tego jest za dużo, że ja jednak aż tak bardzo się tym nie interesuję, że gdzieś tam to podniecanie się tymi żółtymi czołami, jakimiś tam super składami, to wszystko jakoś tak sprawiło, że miałem wrażenie, że mnie to już troszeczkę przerasta, że tego już faktycznie za dużo. Gdzieś tam ta świadomość, że gdzieś tam sporo osób, które znam, właśnie po pasji już nawet pracuje na kolei, bądź gdzieś tam przymierza się, żeby pójść do technikum kolejowego, no ja sam chciałem iść, ale tak jak wam już wielokrotnie opowiadałem, jakie było zamieszanie, że nie wiadomo, czy ona jest, czy jej nie ma, w związku z czym nie poszedłem. To wszystko tak powodowało takie poczucie takiego wypalenia, że troszeczkę jednak tego za dużo i po prostu musiałem sobie zrobić od tego przerwę, ale obiecuję, że wrócę. Mam w planach już właśnie powrót też do tych kolejowych zagadnień, tym bardziej, że chcę się jeszcze uwinąć przed premierą Battlefielda czy Call of Duty, ponieważ wtedy to całkowicie mnie to pochłonie, więc chciałbym, żeby też ta część widzów, która po to głównie tutaj na moim kanale siedzi, też miała coś dla siebie, także postaram się, żeby tutaj też dla was coś było. No i tak jak mówię, moi drodzy, tego vloga po prostu nagrałem kwestii wyjaśnienia i poinformowania was o tym, że coś takiego mi towarzyszyło, ale mówię, postaram się jak najbardziej tutaj do tego wrócić. Po prostu potrzebowałem takiej przerwy i mam nadzieję, że ta przerwa mi po prostu pomoże i te live'y będę robił z jeszcze większą przyjemnością i zajmował się tymi zagadnieniami z jeszcze większą przyjemnością niż to dla was robię. Tak jak mówię, nie ma to znaczenia, znaczy nie ma to w związku z tym, że ja coś do tych osób mam, tylko po prostu ja miałem takie wrażenie, że to jednak troszeczkę za dużo i że muszę sobie zrobić przerwę. Zresztą gadałem z kolegą po pasji, on też mówi, że też miał podobnie, więc Więc nie jestem odosobniony w tym odczuciu, także mam nadzieję, że już będzie wszystko ok i będę już na spokojnie mógł wrócić do tych live'ów, bo ja też je lubię, to też mnie to relaksuje i wiem, że na pewno na te live'y czekacie. Cóż, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę oraz za wszystkie łapy w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.